Czy gluten szkodzi rzeczywiście wszystkim? Jak rozpoznać u siebie, że możemy mieć problem z glutenem i jak gluten wpływa na zdrowie naszego przewodu pokarmowego? Na te i inne pytania odpowiem w tym Q and A. Ja nazywam się Damian Parol, jestem dietetykiem i doktorem nauk o zdrowiu. Serdecznie zapraszam na Q and A.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Jak rozpoznać u siebie nietolerancję glutenu? Jest problem z terminem nietolerancja glutenu, ponieważ nie jest to oficjalne rozpoznanie, więc w ogóle nie wiadomo, czy coś takiego istnieje. Ale możemy na przykład podejrzewać u siebie, że mamy celiakię, którą można określić jako nietolerancję glutenu. I jak to u siebie poznać? Możemy mieć pewne symptomy, które będą świadczyć, że mamy z tym problem. Na przykład mamy problem z utrzymaniem prawidłowej, czyli niezbyt niskiej masy ciała. Mamy jakieś dolegliwości z układu pokarmowego. Niekiedy celiakia objawia się, co ciekawe, na skórze, jest to tak zwana wtedy choroba Duhringa. I istnieje kilka takich symptomów. Natomiast nie należy celiakii rozpoznawać samodzielnie. Jeśli mamy tego typu podejrzenie, to warto udać się do lekarza, przeprowadzić odpowiednie badania krwi. Przeprowadza się badania w kierunku określonych przeciwciał. Niekiedy też robi się badanie w postaci biopsji kosmków jelitowych, żeby określić, czy doszło do zmian w jelitach. Nie jest to coś, co możemy zrobić tak po prostu w domu albo przeczytać jeden czy dwa artykuły w internecie i u siebie rozpoznać tą chorobę. Czy każdy powinien unikać glutenu? Absolutnie nie. Jedynym bezwzględnym wskazaniem do unikania glutenu jest celiakia. U osób, które nie mają celiakii, nie ma potrzeby unikać, ograniczać czy tym bardziej eliminować gluten z diety. Czy dieta bezglutenowa może pomagać w odchudzaniu? Tutaj sprawa jest skomplikowana. Na dwoje babka wróżyła. U niektórych może być tak, że wprowadzenie takiej diety eliminacyjnej, bezglutenowej przyczyni się do tego, że ta osoba schudnie, szczególnie w tym pierwszym momencie, w którym okaże się, że wielu produktów nie może jeść i przez to po prostu spontanicznie ograniczy spożycie kalorii. Jednak u osoby, która nauczy się, jakie produkty bezglutenowe może jeść i trafi jeszcze do supermarketu na dział z żywnością wysoko przetworzoną, bezglutenową, to może się okazać, że nie tylko nie schudnie, co wręcz przytyje. I musimy też pamiętać, że dieta bezglutenowa nie jest dietą per se odchudzającą i całe szczęście, dlatego że osoby, które mają celiakię, bardzo często dostają to rozpoznanie, kiedy mają niską masę ciała I nabieranie masy ciała jest elementem zdrowienia u tych osób, więc całe szczęście, że to nie jest tak, że za każdym razem na diecie bezglutenowej traci się jeszcze kilogramy. Czy pieczywo bezglutenowe jest zdrowe? Jeśli mówimy o pieczywie, które jest z mąk naturalnie bezglutenowych, to możemy powiedzieć, że jest to pieczywo równie dobre jak pieczywo po prostu glutenowe. Pomijam tutaj kwestie związane ze smakiem czy konsystencją, bo te zwykle będą ustępować jednak pieczywu glutenowemu, ale pod względem zdrowotnym będą to produkty bardzo podobne. Ale jeśli mówimy o takim komercyjnym, przemysłowo produkowanym pieczywie bezglutenowym, to w wielu przypadkach będzie to produkt o gorszej wartości odżywczej, bardziej oczyszczony, często pozbawiony błonnika, zawierający więcej tłuszczu, soli czy cukru. Więc co do zasady, nie, pieczywo bezglutenowe nie jest zdrowsze od pieczywa zawierającego gluten. Czy gluten ma wpływ na układ trawienny? Znowu powtórzę słowo celiakia. Jeśli ktoś ma celiakię, to gluten powoduje u niego stan zapalny w jelitach. Bardzo niedobrze. Natomiast u osoby, która nie ma celiakii, można powiedzieć, że ten wpływ jest obojętny, ale w pewnym sensie może być on nawet prozdrowotny. O co chodzi? Gluten nie trawi się najlepiej. Przez to niestrawione elementy tego glutenu trafiają do naszych jelit i w tym momencie może on stanowić pożywkę dla niektórych frakcji bakterii, w tym bakterii korzystnych dla naszego zdrowia. Więc w pewnym sensie gluten może służyć jako taka substancja probiotyczna, więc nawet w zasadzie można powiedzieć, że u osoby zdrowej gluten może spełniać korzystną funkcję w kontekście funkcjonowania układu pokarmowego. Czy gluten szkodzi tylko osobom z celiakią? Osoby z celiakią to jedyna grupa osób, u których z całą pewnością gluten szkodzi. Są podejrzenia, domysły, przesłanki nie jakoś specjalnie mocno uargumentowane i potwierdzone, że w niektórych innych sytuacjach, na przykład u osób z niektórymi chorobami autoimmunizacyjnymi, może być sens wprowadzenia diety bezglutenowej, ale jest to bardzo, bardzo słabe i ja osobiście nie polecam diety bezglutenowej u innych osób niż osoby z celiakią. Jakie produkty naturalnie nie zawierają glutenu? Tak naprawdę to niemal wszystkie. Gluten znajdziemy tak naprawdę tylko w trzech zbożach. W pszenicy, życie i jęczmieniu. Wszystkie inne zboża i wszystkie inne produkty, które nie są zbożami, wszystkie warzywa, owoce, mięso, jaja, nabiał, nie mają naturalnie glutenu, co nie zmienia faktu, że wiele z tych produktów jest zanieczyszczonych glutenem. Szczególnie mam tutaj na myśli produkty zbożowe oraz produkty przetworzone. Na przykład możemy dostać w sklepie płatki owsiane, które co prawda naturalnie są bezglutenowe, ale bardzo często są glutenem zanieczyszczone. Bardzo podobnie jest z kaszą gryczaną, Wiele kasz gryczanych, które znajdziemy w sklepach, mają adnotację, że mogą zawierać śladowe ilości pszenicy, bo są przetwarzane w tych samych miejscach, w których jest przetwarzana pszenica. Co więcej, możemy trafić na wędliny, które są przecież z mięsa, naturalnie bezglutenowego, ale jednak gluten albo jakieś pochodne pszenicy zostały dodane do tego produktu w czasie jego przetwarzania i jest to źródło glutenu, którego osoba z celiakią powinna unikać. Więc reasumując, większość produktów jest bezglutenowa naturalnie, ale jednak całkiem sporo produktów jest tym glutenem zanieczyszczona.
Co to jest gluten?
Gluten to jest znana mi nazwa, ale nie potrafię tego sprecyzować.
Wszechobecna wszędzie.
Gluten to jest taki dodatek do z żywności.
Taka substancja bardzo niezdrowa.
No to się na przykład w nabiale się znajduje gluten. Wiele osób ma na przykład tego nietolerancję.
Gluten to jest, o ile dobrze pamiętam, białko, które występuje w pszenicy.
Dieta bezglutenowa może pomóc schudnąć?
Myślę, że tak. Nawet znam ludzi, którzy właśnie też przestali jeść gluten i to wpłynęło na ich przemianę materii.
Myślę, że to chyba nie ma znaczenia, że inne rzeczy odpowiadają za schudnięcie.
Jakby ta moda na dietę bezglutenową to nie jest dobra moda dla ludzi, którzy mogą jeść ten gluten, a może tak.
A dlaczego na przykład twoim zdaniem tak wiele osób rezygnuje z tego glutenu?
Myślę, że trochę jest to moda, na pewno, ale nie mówię, że głupia. Kiedyś w dawnych czasach, jak były, jak jadało się zboża mniej przetworzone, to glutenu nie było. Ja nie wiem, czy to prawda.
Niektórzy są uczuleni. Ja myślę, że dużo osób jest uczulonych na gluten.
Myślę, że dlatego, że też nawet e, lepiej się czują. Ja osobiście też e, nie jadam na przykład pieczywa, makaronów i ja osobiście się lepiej czuję.
To tyle, jeśli chodzi o to Q and A. Mam nadzieję, że nie będziecie się już nabierać na dietę bezglutenową, a jeśli podejrzewacie u siebie problem z glutenem, to po prostu dobrze się zdiagnozujecie, bo to jest najlepszy sposób, żeby mieć pewność, czy gluten nam szkodzi, czy nie. Tyle z mojej strony. Jeśli materiał Wam się podoba, to proszę o łapkę w górę i sugestie w komentarzach innych tematów, które powinienem poruszyć.